Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony AuronN, a my dziś porozmawiamy sobie na temat czternastego odcinka Vinland Sagi sezonu drugiego pod tytułem Wolność. To jest kolejny tytuł, który bardzo ciężko jest dopasować do treści, bo o wolności praktycznie nie ma tutaj zbyt wiele. Najmocniej chyba dopasowywałbym to jednak do kwestii samego wspomnienia wolności, które gdzieś tam jest właśnie, szczególnie we flashbackach Arnheid i jej życia poprzedniego, że tak powiem, z Gardarem. Trochę mnie zaskoczył początek tego odcinka. Chodzi mi o to, że w tym odcinku na początku, jak jest cały ten konflikt z Gardarem i walczy z nim wąż, no to zaczyna się to wszystko od bardzo skonfliktowanych reakcji wszystkich obecnych tak naprawdę, bo nikt nie reaguje tak, jakbym się spodziewał, że zareaguje. Po pierwsze Arnheid. Arnheid zdaje się niezbyt mocno zainteresowana kontaktem z Gardarem. Była przekonana, że Gardar albo nie żyje, albo że jej wspólne życie z Gardarem jest już czymś, czego nie da się odzyskać. Tym bardziej, jak się dowiadujemy, ona straciła syna we flashbacku, to od razu do tego flashbacku przejdziemy. Syn Hjalti, dziecko Gardara i Arnheid, w ogóle powstałe w wyniku małżeństwa zaaranżowanego, ale jak się dowiadujemy od Arnheid, była traktowana dobrze przez Gardara, więc pewnie jakąś tam sympatię do niego sobie wyrobiła, a Gardar prawdopodobnie ją w trakcie ich związku pokochał. Natomiast poprzez to, że tam był jakiś konflikt z kopalnią żelaza, która została znaleziona, jakieś tam bogate złoża, o które mężczyźni z wioski Arnheid i Gardara chcieli walczyć, żeby zapewnić sobie dobrobyt. Kobiety tego nie chciały, ale co kobiety mogły powiedzieć w tym temacie, więc wszyscy mężczyźni bardzo mądrze wyjechali z wioski, żeby właśnie walczyć o te złoża żelaza. Tymczasem bandyci, którzy wiedzieli, że w wiosce nie ma żadnych mężczyzn, które mogą wioskę obronić, zaatakowali wioskę, pozabierali kobiety, posprzedawali do niewoli, a Hjaltiego, czyli syna Arnheid i Gardara, gdzieś zabrali. Nie mamy tutaj jasno powiedziane, że Hjalti zginął, jest pokazane dość wyraźnie, że on zostaje po prostu zabrany, także wcale bym się nie zdziwił, gdyby w którymś momencie pojawił się jakiś Thorfinopodobny młodzieniec o imieniu Hjalti, który został przez bandytów wyszkolony, wytresowany, wychowany, tak jak właśnie Thorfinn swego czasu przez ekipę Askelaada. Sam flashback Arnheid, jeszcze skoro już przy tym temacie jesteśmy, jest w gruncie rzeczy tym, o czym powiedziałem w poprzednim odcinku, czyli dość ckliwą opowieścią o jej przeszłości, o tym, jak w gruncie rzeczy miała dobre życie, tym właśnie wspomnieniem tytułowej wolności. I mamy to całe Vinland Sagowe, smutne, depresyjne piano, także jest wszystko zgodnie z moimi oczekiwaniami. Pojawia się też flashback z Ferkela, ale o tym zaraz. Wracając do samego początku, reakcje. Reakcja Arnheid już mamy opowiedziano. Thorfinn reaguje akurat w miarę już zgodnie ze swoim charakterem, reaguje pacyfistycznie, próbując powstrzymać Einara. Natomiast najbardziej szokuje mnie właśnie zachowanie Einara przez cały ten odcinek.
Stąd też tytuł tej recenzji. Einarze, czy ciebie pojebało? Nazywałem Einara simpem troszeczkę w żartach, bo to, że on zaloty, że tak powiem, miał do Arnheid, nie było niczym simpowym, tak? Trochę na wyrost go tak nazywałem, ale w tym momencie to, co on <laughs> robi w tym odcinku, jego reakcje, jego intencje są totalnie, totalnie przejebane. I już w tym momencie Einar przegina i ja do niego apeluję, żeby się o to opamiętał, bo co to ma być, że chłop chce zaatakować toporem węża, bo twierdzi, że Arnheid powinna wrócić do swojego małżonka. Później jego reakcja na to, że Arnheid w ogóle, Jezus Maria, Arnheid jest w ciąży z Ketilem. Nie, nie, to mnie totalnie załamało, przeraziło. Jakby nie, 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 nie chcę tego. To, to mi totalnie nie pasuje. Jakby ja rozumiem, że to jest absolutnie realistyczne, ale potwierdzają się wszystkie moje obawy, że Ketil po prostu walił tam Arnheid między nogi, jak leciało i teraz ma dziecko z Ketilem, jest w ciąży. Einar na to reaguje nijak. Einar, no tak, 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 trzeba o ciebie dbać, trzeba się martwić o ciebie. Co za kurwa simp, co za beta male. Jest jedno słowo jeszcze w języku angielskim, które by określało cook, cuckold, tak? Po prostu ja pierdolę, to jest, Einar jest, ty, jak są filmy porno, przepraszam, że się teraz odniosę do tego. Nie pytajcie skąd wiem, nie pytajcie. Jest pewien gatunek filmów porno, na których osoba grająca małżonka aktorki porno siedzi i patrzy, jak jego małżonka jest ruchana. Najczęściej przez kilku innych mężczyzn. Oczywiście jest to przerażające. Nie pytajcie skąd wiem. Ale w tym momencie Einar taki vibe z siebie emanuje. Jest to dla mnie po prostu przerażające. Strasznie mi się to nie podoba i apeluję, Einarze, opamiętaj się, bo strasznie cię pojebało. Wywołuje we mnie to niesamowite zmartwienie. Darzę wielką sympatią Einara, ale to, co on teraz robi, to jest kurwa jakiś dramat. Dobra, uspokajam się. Kolejna kwestia, która znowu była dla mnie niespodziewana, to jest kwestia Gardara, który od początku poprzedniego odcinka był malowany na postać taką bardzo niebezpieczną. Tymczasem z wężem przegrywa dość szybko. To jest kolejna rzecz, której się nie spodziewałem i znowu kolejna postać, której nie tyle zachowanie, ale trop, nazwijmy to, jest zupełnie odwrotny od oczekiwanego. Spodziewałem się, że Gardar pokona węża, nie tyle go zabije, ale pokona go i porwie Arnheid. Tymczasem Gardar przegrywa walkę z wężem. Brawo dla węża, bardzo sympatyczna animacja w ogóle na początku tego odcinka właśnie w tym pojedynku. Szanuję. Natomiast Gardar zostaje wzięty do niewoli. Niejako do niewoli, tak? W tym momencie jest po prostu, nazwijmy to, jeńcem. Wąż i ekipa mają wujowi tego pana, który został zabity przez Gardara, przekazać informacje i, jak rozumiem, zgarnąć nagrodę. Także też niespodziewane. Myślałem właśnie, że Gardar porwie Arnheid, a tymczasem Gardar sam daje się pojmać ponownie. No nic, no zobaczymy, jak się to rozwinie, a rozwinie się prawdopodobnie dość interesująco, ze względu na to, że Arnheid ma wyrzuty sumienia, że tak odrzuciła swojego byłego, niedoszłego aktualnego jednak w tym momencie małżonka i decyduje się pójść do niego i przynajmniej opatrzyć jego rany. I jakby sam odcinek kończy się właśnie takim bardzo poetyckim, nazwijmy to, wyjściem Arnheid właśnie w tę burzę. I tutaj zaczynam dostrzegać pewną paralelę do tytułu poprzedniego odcinka, Ciemne chmury, czyli te chmury zbierające się. Tych ciemnych chmur jest bardzo dużo w tym odcinku, w sumie de facto pasowałby bardziej ten tytuł do tego odcinka niż do poprzedniego. A kolejny odcinek, jak już wiemy z Netflixowych zapowiedzi, nazywa się Burza. Także wszystko to jest nazwą zjawisk pogodowych, a Arnheid właśnie wychodzi w tę burzę, która jest przed nami w kolejnym odcinku. Zobaczymy, co ta burza ze sobą przyniesie. Czy to będzie rzeczywiście coś tragicznego, czy może po prostu jakiś wewnętrzny konflikt, bo tutaj nie interpretowałbym koniecznie tej burzy jako konflikt zbrojny, jako jakaś walka, jako jakaś tragedia, ale jako jakaś burza, które będą się działy w sercach naszych bohaterów. To może być coś takiego, natomiast oczywiście zweryfikujemy to w przyszłym odcinku, który właśnie ten tytuł będzie nosił. Jeszcze odnosząc się do flashbacka Sverkela, który jest, wydaje mi się, pewną nauką dla Arnheid, w sensie, żeby nie być biernym, bo Sverkel tak naprawdę opowiada nie tyle swój flashback, co flashback Ketila, o jakiejś tam przykrej historii, gdzie Ketil dwadzieścia lat temu był zakochany w jakiejś dziewczynie, ale ta dziewczyna została przeznaczona innemu mężczyźnie, który był na tamten czas bogatszy i miał większe wpływy, a przez to, że Sverkel pozwolił na to, był bierny wobec tej sytuacji, postanowił to przemilczeć, to zdarzyła się tragedia, ponieważ ten właśnie bogaty, wpływowy mężczyzna, który pojął tę dziewczynę ukochaną Ketila za żonę, został później w trakcie chyba właśnie uroczystości weselnej zamordowany przez jakichś swoich wrogów politycznych, nazwijmy to, a jednocześnie oczywiście ucierpiała na tym, ginąc, ukochana Ketila i Ketil tutaj przeżył jakąś wielką tragedię. Przykra sytuacja, ale nie tyle właśnie ona poszerza wewnętrzne rozterki Sverkela, nie bardzo to czuję, szczerze powiedziawszy, jeżeli chodzi o Sverkela, bardziej widzę, że służy to jako nauka dla Arnheid, żeby nie być biernym, bo można przeczekać burzę, ale ona i tak zostawia zgliszcza i później można tylko obserwować te zgliszcza. Wydaje mi się, że taka nauka z tego płynie i Arnheid nie chce tej burzy przeczekiwać, bo w tym momencie ta burza właśnie się u niej dzieje. Ona chce wyjść jej naprzeciw i zrobić wszystko, żeby chronić to, co jest dla niej wartościowe. Tak mi się wydaje. Jest rozdarta pomiędzy tym, co jest dla niej wartościowe w gruncie rzeczy, tak? Ale nie chce być obok tego, tylko chce być w tym wszystkim, tak? Bo to też wydaje mi się, że jeżeli ona by teraz zostawiła Gardara, nie poszła mu przynajmniej tych ran opatrzyć, chociaż ja mi się wydaje, że to jednak będzie coś więcej niż opatrywanie ran, to mogłoby spowodować jakieś totalne załamanie, totalne szaleństwo Gardara, który wydaje mi się jeszcze jest trochę przy zdrowych zmysłach. A gdyby ten Gardar całkowicie oszalał, no to mógłby pozabijać ludzi na farmie, których jednak Arnheid chyba darzy już jakąś sympatią poprzez spędzony tu czas, bo przecież nie jest traktowana jakoś strasznie źle. Natomiast w dalszym ciągu absolutnie załamuje mnie to, że Arnheid nosi w sobie dziecko Ketila. Jakby wyobrażam sobie, że takie, nazwijmy to, związki działy się w tamtych czasach, natomiast z mojego nowoczesnego podejścia troszeczkę mnie to obrzydza, że stary chłop, ponad pięćdziesięcioletni, jak się domyślam, Ketil, dobiera się do laski, która jest pewnie przed trzydziestką.
Nie, wywołuje to we mnie odrazę. Niezależnie od tego, jakimi uczuciami, jaką sympatią darzę te postacie, bo mam do Ketila sympatię i wyobrażam sobie, że to nie był jakiś gwałt na Arnheid, tylko ona chociażby, żeby zdobyć tam wpływy, czy ze zwyczajnej sympatii zgodziła się na to, żeby sypiać z Ketilem, ale nie, nic mnie nie przekonuje do tego, żeby zmienić zdanie na ten temat. Po prostu mnie to obrzydza, niestety. To jest tyle z mojej strony na temat tego odcinka. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli materiał wam się podobał. Zapraszam was wszystkich do komentowania i widzimy się oczywiście już przy okazji kolejnego materiału. Dzięki wam wszystkim serdecznie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!